Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, że w sumie znowu, że edukacja domowa nie dzieje się w domu, dzieje się w różnych miejscach. Zaczyna się w naszych głowach, kiedy mamy różne pomysły, kiedy chcemy jako rodzina robić coś ciekawego. I na przykład ta część edukacyjnej przygody, o której dzisiaj Wam opowiem, zaczęła się, kiedy byłam z pierwszą córką w ciąży i jeszcze nie wiedziałam, że jest córką. Jeszcze nie wiedziałam, kto tam mieszka, jaki będzie, co będzie lubił i w ogóle. Tej ciąży widać nawet nie było. Poszłam na pocztę, sytuacja prozaiczna, coś tam potrzebowałam załatwić i była tam do kupienia, mieszkamy nad morzem, była tam do kupienia pocztówka. To nie była ta konkretna pocztówka, którą teraz widzicie, ponieważ tamtą mam schowaną w takim kuferku pamiątkowych rzeczy, o którym też kiedyś opowiem i pokażę, co my sobie tam chowamy, bo to w zasadzie jest całkiem fajna inspiracja. Teraz nawet dziewczynki mówią: mamo, to czy tamto schowajmy do kuferka. Tak na przykład jak dostałyśmy świadectwo ukończenia pierwszej klasy i pytam córki, no co, co ty uważasz, bo to w sumie dokument <coughs> ważny, co ty uważasz, żeby zrobić z tym dokumentem, co, co, jak ty to widzisz? Na co ona odpowiada, no słuchaj mamo, schowamy go chyba do kuferka wspomnień. Także te kuferki wspomnień. I teraz tak, poszłam na pocztę, zobaczyłam e, taką właśnie pocztówkę z wypisanymi latarniami morskimi. I pomyślałam sobie, kurczę, jak moje dziecko będzie już potrafiło chodzić i będzie na tyle duże, że będzie tam coś ogarniało, to ja bym chciała, żeby zwiedziło te latarnie. Wiecie, takie myślenie o tym, co można robić z dzieckiem, nawet już wtedy, nie? I ten pomysł przetrwał. Pojechaliśmy do... To, to wtedy już były dwie córki. Jak dowiedziałam się, że jestem z drugim dzieckiem w ciąży, to właśnie kupiłam drugą pocztówkę, żeby też mia- miała pamiątkę. Poczekaliśmy, musieliśmy troszkę poczekać, ponieważ żeby dzieci mogły wchodzić na latarnię morską, muszą mieć odpowiednią wysokość. <coughs> Słuchajcie, teraz Wam nie powiem, bo nie pamiętam, ale ta wysokość to jest albo metr dziesięć, coś tego typu, nie? I pamiętam, że jak na pierwszą latarnię morską wchodziliśmy, to młodsza córka miała troszeczkę mniej, ale udało się wejść, przekonać pana na wejściu, że, żeby weszła, bo nasze dzieciaki są mocno takie sprawne w chodzeniu, nie? Że tam nie ma wspinania, jakieś tego typu rzeczy, to nie jest dla nas problemem, także tam nie było. Kiedy do, dotarliśmy na tą latarnię morską, była to latarnia morska w Krynicy Morskiej, jak tutaj widzicie.
To okazało się, że na miejscu możemy kupić, bo ja myślałam, że wiecie, że skorzystam z takiej pocztówki i tam z tyłu po prostu będę na sobie wypisywała daty, kiedy byliśmy w tej latarni i na tej zasadzie będę tworzyła pamiątkę, nie? Plus jakieś może zdjęcie, coś tego typu. Okazało się w latarni morskiej, że funkcjonuje coś takiego jak paszport i można zdobywać odznakę turystyczną miłośników latarni morskich Bliza. To jest wydawane przez instytucję. Ja tutaj specjalnie nie mam podpisanego, żeby, żeby po prostu nie pokazywać danych też, nie? Tu są wypisane latarnie morskie, są wypisane też na zasadzie, w jaki sposób przyznaje się te, te odznaki. Przyznaje je się w ten sposób, słuchajcie, jak wchodzimy na latarnię, no to tutaj na przykład powiedzmy pierwsza nasza latarnia to było w ogóle właśnie Krynica Morska. Żeby tutaj pokazać tak szybciutko, wchodząc na latarnię, czy tam schodząc z latarni, raczej na wejściu, nie? Prosimy o pieczątkę. I tutaj o właśnie mamy Krynicę Morską, jest data i pieczątka, w ten sposób można sobie potwierdzić. Tutaj na przykład mamy pieczątkę z Helu, nie? I mamy tych pieczątek ileś, tutaj mamy stilo. Fajnie, bo każda latarnia morska, która wchodzi w skład tych, które są jakby brane pod uwagę do tej odznaki, jest tutaj wypisana, ma swoją stronę. My to kupowaliśmy chyba troszeczkę taniej, bo to było tam <coughs> ze dwa lata temu. Natomiast teraz kosztuje to dwadzieścia złotych, nie jest to też jakiś wielki koszt. Nie trzeba mieć paszportu, żeby móc zdobywać tą odznakę, bo może być to potwierdzone na przykład zdjęciem przy latarni morskiej, może to być potwierdzone paragonem. Tutaj też akurat nie w tym paszporcie, tylko w paszporcie drugiej córki. No sorry, no, noszę to w spodniach, wiecie, na latarniach się wdrapujemy, to nie zawsze mam torebkę, więc trochę to jest poniszczone. To tutaj mamy właśnie na przykład to w Krynicy Morskiej, nie? I mamy paragon. Sobie pozostawialiśmy trochę na pamiątkę. E, także e, teraz tak, są trzy odznaki. Pierwsza odznaka jest brązową odznaką i ta odznaka jest przyznawana nam wówczas, kiedy w ciągu dwóch lat odwiedzimy minimum pięć latarni morskich. I tam jest właśnie warunek pięciu lat, y, dwóch lat, nie? Pięć latarni w ciągu dwóch lat. My tutaj i wtedy jakby wysyłamy lub zawozimy, no jak tam nam pasuje, ten paszport lub dokumentację, że, że byliśmy, czyli tam zdjęcia, czy to, co tam uważamy. I, wnios- i składamy wniosek o wydanie brązowej odznaki latarnika, turysty latarnika. Żeby zdobyć srebrną odznakę, należy odwiedzić wszystkie, tutaj są wypisane, jest ich czternaście.
Czekajcie, czy jest ich? Tak, bo Rozewie i Rozewie dwa jest już osobno. Jest ich czternaście. Musimy odwiedzić wszystkie w Polsce. I ta srebrna odznaka, i też tak samo, czyli wtedy mamy jakby zdobyte te latarnie, dajemy wniosek o przyznanie nam takowej odznaki i czekamy na to, żeby ten tam chyba z dwa tygodnie się czeka i, i ta odznaka zostaje nam przyznana. Ta odznaka srebrna upoważnia nas do tego, aby wchodzić za darmo na większość z tych latarni morskich. Nie na wszystkie, ponieważ tam jest, są kwestie mm, tego, kto administruje tymi latarniami, ale na większość z tych, na które tutaj wchodzimy, to właśnie możemy wtedy już wchodzić za darmo i dostajemy tą odznakę srebrną. Żeby zdobyć odznakę złotą, musimy jeszcze postarać się i zdobyć trzy zagraniczne, jak tutaj mamy właśnie napisane, trzy zagraniczne latarnie. To jak pytałam na latarniach, jak to tam wygląda, to yy, faktycznie jakby nie było nigdy problemu, żebyśmy pieczo- z pieczątką mieli jakiś problem, bo oni o tym wiedzą. Yy, także warto coś takiego robić. Nasze dzieciaki są bardzo szczęśliwe z tego powodu, że sobie coś takiego zbierają. Oczywiście te odznaki też pójdą do kuferka wspomnień. Jest to, jest to taki fajny motywator, nie? Że idziemy, robimy coś. Na latarniach morskich uczymy się, tak jak też tu na jednym filmiku pokazałam, tam zazwyczaj są jakieś plansze lub jest jakiś kawałek muzeum, na przykład w Rozewiu macie tam takie muzealnych troszkę obiektów, na Helu, <coughs> na Helu, teraz nie pamiętam, ale na Stilo też były świetne właśnie plansze. Tam były pokazane, jak wysokie są latarnie, jak daleko w morze świecą, że nie zawsze najwyższa latarnia najdalej w morze świeci. Więc tutaj mówimy sobie też o ukształtowaniu terenu. No po prostu wiecie, mnóstwo, mnóstwo wiedzy, którą możemy przy okazji zdobywać. O tym, o wybrzeżu, o sąsiadach, których mamy za morzem, o wyspach, które są wokół, o tym, w jaki sposób i dlaczego powstawały latarnie, jak one się zmieniały w czasie, w jaki sposób świecą. Ci ludzie, którzy są tu tam, nas, żeby aby nas wpuszczać, to też są zazwyczaj ludzie, którzy mają ciekawe rzeczy do powiedzenia. Warto pytać, warto być ciekawskim w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Oprócz tego, że mamy te paszporty, oprócz tego, że mamy to, to akurat ta, ta y, pocztówka wisi na naszej lodówce jako takie przypomnienie. Te paszporty jeżdżą z nami. Udało nam się zdobyć, ja uwielbiam magnesy tak zwane geograficzne. Mamy tego trochę i też kiedyś zrobię o tym materiał pewnie. Mamy tutaj taką, taki magnes, latarnie morskie w Polsce. Tutaj bardzo ładnie też są pokazane ich wysokości. No zobaczcie, tu jest kikut, o tu, a to jest Świnoujście, nie? I one są też po kolei, nie? Od tutaj mamy, bo tu to nawet mamy zaznaczone, jak wybrzeże wygląda. Mm, jeszcze tutaj Helia, Starnia, Cypelek. Tutaj mamy po prostu po kolei je zaznaczone. I to kiedyś też właśnie kupiłam na zasadzie, że to nam się, to jest cała przygoda o latarniach morskich. Dziewczynki już zapowiedziały, że one ze swoimi dziećmi to też będą chodziły po latarniach morskich. I zawsze jak jesteśmy na latarni, to oprócz tego, że zdobywamy to, kupujemy magnes. Teraz się trochę zastanowiłam, akurat mam ze Stilo, bo chciałam Wam pokazać jeszcze inne magnesy. Piękny kupiłam w Rozewiu, to chyba najpiękniejszy kupiłam w Rozewiu, natomiast wcisnęłam go gdzieś w małchę po prostu i wydaje mi się, że mam je w schowku w samochodzie, bo <laughs> ja z nimi chodziłam przez jakiś czas. Ale w każdym razie kupujemy magnesik i sobie go też poukładamy. To też pokazuje nam geograficznie, gdzie jaka miejscowość jest. <coughs> Kiedy jesteśmy zwiedzać latarnię morską, to też zazwyczaj robimy coś wokół, czyli na przykład świetne muzea na Helu, gdzieś tam sobie idziemy na plażę, jak byliśmy na Stilo, to właśnie sobie też poszliśmy tam, bo tam jak się idzie, tam jest też taka bardzo znane takie drzewo z korzeniami i sobie też to na przykład zobaczyliśmy, później sobie na plaży robiliśmy piknik, przy okazji sobie budowaliśmy z piasku figury geometryczne, no to też zależy wszystko na jakiej y, ścieżce, na jakiej, że tak powiem, y, momencie edukacyjnym są wasze dzieci. Myślę, że to, to i dla nastolatków jest też takie ciekawe, że oni są przyzwyczajeni do tego, żeby z rodzicami spędzać czas, no to też jest fajne. Kupiliśmy też karty do gry, słuchajcie, z latarniami morskimi, tak one tutaj się prezentują. I one były też dosyć tanie, nie pamiętam, chyba dziesięć złotych za te karty zapłaciłam. To nie jest tak, że gry to tylko hazard, karty to hazard. Uwielbiamy planszówki, ale bardzo lubimy też grać w karty w Makao i inne takie, bo to nie jest, to nie są głupie gry. Bardzo Wam polecam szukanie opcji, szukanie różnych możliwości właśnie, żeby tak jak są te P T T K odzna-, odznaczenia, to tutaj jakby jest być może łatwiej, zależy też gdzie kto mieszka, nie? Bo jednym będzie łatwo iść na szlaki w góry i zdobywać po kolei, innym coś tam. My tutaj właśnie mamy latarnie morskie, wcale nie jest to takie aż proste do zrobienia, bo tutaj Świnoujście gdzie, a gdzie Krynica Morska.
Ale sobie po kolei, po trochu. Te pierwsze są ważne, żeby, żeby pomyśleć, gdzie można tak w miarę dużo naraz, bo dwa lata mamy na te pierwsze. Natomiast już na srebrną odznakę po prostu jest napisane, że mamy zdobyć wszystkie. Także tutaj już nie ma, że musimy to zrobić w ciągu jakiegoś czasu. Złota to jest taka wisienka na torcie, bo wiecie, musimy teraz zobaczyć na mapie, poszukać w internecie, gdzie te latarnie morskie są. No my rozważamy, rozważamy, <clears throat> trochę myśleliśmy o Bornholmie, ale tam no też kosztowo to trochę wygląda groźnie jak dla nas na razie. Musimy pomyśli, pomyśleć, w jaki sposób tam dotrzeć i czy to będzie to. Ale zapewne Niemcy, nie? Zapewne w Niemczech zrobimy te złote. Myślę, że dogram do tego filmiku kiedyś, co wybraliśmy i gdzie byliśmy. Na razie to są takie, na razie się skupiamy na tych podstawowych odznakach, żeby zdobyć srebrną. No, dziewczynki czekają na to, że będą miały odznakę, darmową przepustkę na latarnie morskie i cieszymy się właśnie tym, tą edukacją taką w terenie, że, że tak to wygląda. Możemy tutaj też oczywiście porozmawiać sobie o Zalewie Wiślanym, możemy porozmawiać o tym, co to jest delta, możemy porozmawiać sobie o tym, czym różni się zatoka od otwartego morza, gdzie mamy otwarte morze w Polsce. No tutaj naprawdę myślę, że każdy taki myślący rodzic znajdzie informacje, które i dla nas są ciekawe. I właśnie my też miałyśmy dyskusję na temat tego, gdzie powstawały latarnie morskie. I pamiętam, że była taka plansza na którejś latarni morskiej i tam było pokazane, i to było w Rozewiu, tak, w Rozewiu, na tej jedynce, na Rozewie jeden właśnie na latarni. I tam było pokazane taki trudny teren i zastanawiam, jakby dałam pod dyskusję dziewczynkom, dlaczego to jest trudny teren. Wiecie, tam było dużo wysepek małych, nie? Więc jeżeli jest mgła, trudne warunki, no to wiadomo, że dla żeglugi to nie jest prosta, prosty teren. I tam te latarnie są bardzo ważne, <coughs> żeby, żeby było widać. I tutaj właśnie sobie o tym rozmawiałyśmy i to, i to też szukałyśmy, czyli takie szukanie w tekście, szukanie różne zagadki. Ja zawsze mówię, że one są detektywami i nawet jeżeli już widzę, że jesteśmy w jakimś muzeum, bardzo lubimy korzystać z darmowych dni w muzeach, ponieważ jak my wchodzimy do muzeum, no to nie jest tak, że na jednej nodze biegniemy, biegniemy szybko, bo i, i idziemy już na lody, tylko my się delektujemy, w związku z tym często w danym muzeum jesteśmy i więcej niż jeden raz. No to fajnie z tego skorzystać, kiedy są darmowe dni. I I jeżeli ja widzę, że dziewczynkom trochę koncentracja spada, na przykład, to się bawimy, że odpowiadają na jakieś tam pytania, że szukają, albo to one zadają pytania i ja muszę coś znaleźć, nie? Że wiecie, że gdzieś tam w tekście szukamy na przykład, kiedy rozpoczęła się wojna, ile trwała wojna, a tutaj o jakimś tam kraju coś, albo na przykład co to jest, czy masz pojęcie, bo czasami jest tak, że jest, że są różne tam, no, historyczne rzeczy, które niekoniecznie wiemy, wiecie, jakaś igła w ogóle, która jest tam z dawien dawna <coughs> i trzeba się domyślić, do czego to służyło. Więc tak się bawimy. Tutaj też nie jest to tylko łażenie po latarniach, ale jest to świetna nauka tego, że jak wygląda wybrzeże. Możemy sobie porozmawiać o morzu. No i też duma taka, nie? Że zdobyłyśmy to czy tamto. Też jakie kraje są nad morzem, czyli w jakich w ogóle możemy szukać latarni morskich, no bo przecież nie będzie ich w górach, nie? Także jeszcze raz polecam. Warto szukać takich rzeczy, jak tutaj ta odznaka Bliza. To warto szukać też takich rzeczy w innych miejscach. Co znajdę, to będę informowała, co będziemy robili, to będę informowała. A tutaj właśnie taka polecajka. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam.